Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze, Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Jaka przyszłość czeka lotnisko w Modlinie? Sejmik podsumował walkę Mazowsza z pandemią. Nowe drogi, boisko i żłobek w powiecie płockim. Powstanie nowy szlak kolejowy Zegrze-Przasnysz. Są pieniądze na opracowanie studium pod budowę. Mazowiecka Uczelnia Publiczna w Płocku z nowym sprzętem.
P A D w Modlinie przybiera na sile. Lotnisko, mimo znakomitych wyników przed pandemią, znalazło się w trudnej sytuacji. Jak wszystkie lotniska europejskie. Dajcie nam je uratować, apeluje marszałek Adam Struzik do P P L-u i strony rządowej.
Jaka przyszłość czeka lotnisko w Modlinie? Czy będzie możliwe uratowanie go? Czy port czeka zapaść, która dotknie powiat i region? To właśnie trudna sytuacja finansowa lotniska Warszawa-Modlin była głównym tematem posiedzenia Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego. Po dyskusji o stanie lotniska i propozycji francuskiego inwestora Egis, Rada głosowała nad apelem o wsparcie Modlina kierowanym do prezesa Rady Ministrów, ministrów Infrastruktury i Obrony Narodowej. Podczas dyskusji P P L podtrzymał także swoje dotychczasowe stanowisko w sprawie odrzucenia oferty Egis.
Ja nie wyobrażam sobie, że tego lotniska w sierpniu może nie być. Mój gorący apel o podjęcie decyzji, po pierwsze albo w zmian, zmianach umowy spółki, a w drugiej kwestii, w kwestii zmiany ewentualnego udziałowca i wyjścia portów lotniczych, tak aby ta spółka mogła normalnie funkcjonować.
Jak podkreślił marszałek Adam Struzik, samorząd od kilku lat próbuje rozwinąć lotnisko, ale niestety napotyka na całkowitą obstrukcję ze strony P P L.
Mam nadzieję, że ten apel związany z uchwałą Rady no, odniesie skutek i że wreszcie P P L przestanie przeszkadzać nam w możliwości ratowania tego lotniska. Samorząd województwa już jest od kilku lat gotów zainwestować znaczące pieniądze.
Jak zauważył Jacek Kowalski, burmistrz Nowego Dworu Mazowieckiego oraz udziałowiec portu, zapaść portu będzie miała destrukcyjny wpływ na powiat i cały region.
Lotnisko jest i stało się takim katalizatorem rozwoju społeczno-gospodarczego w tej części regionu i to nie jest tylko te kilkaset osób czy półtora tysiąca osób, które bezpośrednio na samym terminalu i na, na obszarze lotniska funkcjonują, ale to, panie marszałku, nawet więcej niż te tysiące, to myślę, że dziesiątki tysięcy osób, rodzin powiązanych kapitałowo z funkcjonowaniem samego portu lotniczego.
W debacie stanowisko zajęli także udziałowcy ze strony rządowej. Łukasz Biga, przedstawiciel Agencji Mienia Wojskowego, podkreślił, że agencja jest za porozumieniem.
Agencja stoi na stanowisku takim, że nam zależy na uczestniczeniu w tej spółce i na jej uratowaniu.
Z kolei Stefan Świątkowski, wiceprezes P P L, podtrzymał stanowisko spółki.
Bez myślenia o restrukturyzacji Modlina w naszej ocenie to jest po prostu dolewanie wody do dziurawego wiadra. Jeśli chodzi natomiast o kwestię podniesioną przez pana marszałka, kwestię Egisu, Egisu, czyli potencjalnego nowego udziałowca, to po pierwsze w naszej ocenie zmiana struktury udziałowej z czterech udziałowców na pięciu wcale nie ułatwi dogadania się między tymi udziałowcami. W naszej ocenie nie tędy droga. My, P P L, nie ma w swojej strategii, nie ma w swojej misji dezinwestycji żadnych, w szczególności nie ma w planach wyjścia z lotniska w Modlinie.
Zdaniem przewodniczącego Rady Nadzorczej lotniska w Modlinie Marka Miesztalskiego, taka narracja P P L-u to odwracanie kota ogonem.
Zarząd portu i jego władze, Rada Nadzorcza właśnie w roku szesnastym i siedemnastym, widząc, co się dzieje, zaproponowała restrukturyzację właśnie strony przychodowej. Temu celowi miało służyć kredyt sześćdziesięciomilionowy i właśnie ten rozwój, tę restrukturyzację zablokowały porty lotnicze.
Wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł, który w W R D S reprezentuje stronę rządową, zamykając dyskusję poinformował, że nie będzie głosował w tej sprawie.
Ja odnoszę ciągle nieprzeparte wrażenie, zresztą w ślad za panem przewodniczącym Składowskim, prawdopodobnie nie, nie we wszystkim się zgadzamy, ale że poważnym problemem tej spółki, jeżeli chodzi o jej zarządzanie, jest zapis w umowie spółki o jednomyślności. Z całym szacunkiem dla pana marszałka czy dla pana burmistrza, są mniejszościowi, jeśli chodzi o liczbę udziałów, którzy no, próbują jak gdyby coś, prawda, wymusić. Jako członek reprezentujący stronę rządową nie wezmę udziału w przyjmowaniu tego stanowiska.
Ostatecznie za stanowiskiem W R D S głosowały następujące strony: pracownicza, pracodawców i samorządowa. Strona rządowa reprezentowana przez wojewodę mazowieckiego nie wzięła udziału w głosowaniu.
Ponad trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące zakażonych. Tak przedstawia się bilans zachorowań na COVID dziewiętnaście od początku pandemii na Mazowszu. W tym czasie samorząd województwa uruchomił zakupy sprzętu medycznego i środków ochrony na niespotykaną skalę. trzysta sześćdziesiąt milionów złotych to wartość unijnego projektu uruchomionego przez Mazowsze. Samorząd województwa doposażał także pogotowie i personel medyczny. Pomoc dla szpitali i personelu medycznego podsumowali radni województwa.
Blisko dwa tysiące sztuk aparatury medycznej, czterdzieści tysięcy sztuk wyposażenia oraz ponad dwadzieścia milionów środków ochrony osobistej. Do tego wykonanych ponad trzydzieści dwa tysiące testów i blisko sto dziesięć tysięcy szczepień. Tak przedstawia się pomoc dla szpitali i personelu medycznego uruchomiona przez samorząd województwa mazowieckiego.
Jesteśmy w tej chwili w trzeciej fali pandemii i samorząd województwa mazowieckiego dedykuje naprawdę bardzo duże środki na przeciwdziałanie kowidowii. Są to środki z Unii Europejskiej, projekt już jest na ponad czterysta milionów złotych, ale to też nasza aktywność, jeśli chodzi o szkolenia dla lekarzy. Ostatnio razem z Okręgową Izbą Lekarską w Warszawie podjęliśmy wspólną działalność na temat szkoleń dla trzech tysięcy lekarzy. To też nasze działania na rzecz tego, żeby w Płocku, w Ciechanowie, w Radomiu, w Siedlcach, w Ostrołęce powstały w przyszłej perspektywie ośrodki rehabilitacji pokowidowej. To też działania dla meditransów, dla ratownictwa medycznego, bo to jest taki projekt za czterdzieści sześć milionów złotych, gdzie przede wszystkim w ramach tego projektu zakupujemy środki do ochrony osobistej, ale też dofinansowujemy uposażenie ratowników, to też środki finansowe na szkolenie. Oczywiście zakupujemy też karetki dla meditransów.
W minionym tygodniu podpisana została umowa na zakup sześciu urządzeń ECMO o wartości ponad dwóch i pół milionów złotych. Są one wykorzystywane u pacjentów z ciężkim uszkodzeniem płuc, do którego dochodzi także u niektórych chorych na COVID dziewiętnaście.
Ostatni zakup aparatów ECMO, bardzo kosztownych, ale takich, które są niezbędne do, dla pacjentów w najtrudniejszym stanie, gdzie w zasadzie terapia także respiratorowa może nie przynieść spodziewanych rezultatów, pokazuje, jak ważny jest ten wielki trzystusześćdziesięciomilionowy projekt europejski finansowany przez Unię Europejską i samorząd województwa mazowieckiego.
Na Mazowszu w czternastu podmiotach medycznych, dla których organem założycielskim jest samorząd województwa, dostępnych jest w sumie około tysiąc sto łóżek covidowych. dwieście sześćdziesiąt sześć z nich przygotowano w trzech szpitalach tymczasowych w Płocku, Siedlcach i Ostrołęce, dla których szpitalem patronackim są marszałkowskie podmioty lecznicze.
Blisko pięć milionów złotych z instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa trafi do powiatu płockiego. Na realizację jakich zadań mogą liczyć mieszkańcy? Zobaczmy.
Powód do zadowolenia z pewnością mają mieszkańcy Nowego Gulczewa. To właśnie tam powstanie żłobek dla dwudziestu dzieci wraz ze świetlicą. Na ten cel samorząd przeznaczył blisko osiemset trzydzieści tysięcy złotych.
Do tej pory w Nowym Gulczewie nie było Świetlicy, a mieszkańcy wielokrotnie zgłaszali potrzebę jakby utworzenia takiego miejsca spotkań. Natomiast budowa żłobka podyktowana jest tym, że jest to osiedle młode, rozwojowe i myślę, że będzie bardzo duże zainteresowanie właśnie utworzeniem takiego miejsca opieki dla najmłodszych mieszkańców, dla maluchów.
Kolejnymi ważnymi inwestycjami w powiecie płockim będzie remont drogi powiatowej na odcinku Soczewka-Łąck, a także przebudowa i budowa ulic osiedlowych w Bielsku.
To jest dziesięć kilometrów drogi. My ją żeśmy rozpoczęli już indywidualnie w różnych realizacjach naprawiać i rzeczywiście część jej jest już zmodernizowana, ale to jest niewielka część. Natomiast droga bardzo strategiczna.
W roku dwa tysiące siedemnastym opracowaliśmy dokumentację techniczną na przebudowę ulic osiedlowych w Bielsku. Jest to największe i zadanie, ale bym powiedział największe osiedle. Wartość tego zadania to dwadzieścia milionów złotych.
Ponadto zmiany czekają teren przy Zespole Szkół Usług i Przedsiębiorczości w Płocku.
Tam po prostu brakuje boisk. Nie ma e, boisk, młodzież z tej szkoły nie ma możliwości korzystania z zajęć wychowania fizycznego na powietrzu. Przygotowaliśmy teren, przygotowaliśmy projekt, zarezerwowaliśmy własne środki w budżecie miasta. Cieszymy się, że wspólnie razem będziemy mogli po prostu ten projekt zrealizować szybciej, sprawniej, skuteczniej.
W sumie do powiatu płockiego popłynie blisko pięć milionów złotych.
Rzeczywiście różnorodne działania, tak jak różnorodny jest rozwój województwa mazowieckiego, bo są różne po prostu potrzeby społeczeństwa w danym miejscu, w danej gminie, czy też w powiecie, bo przecież jedna z dróg to, to jest inwestycja powiatu płockiego. Także cieszę się, że samorządowcy chcą rozwijać swoje miejsca, gdzie, gdzie funkcjonują.
Wśród programów wsparcia realizowanych przez samorząd województwa mazowieckiego znajduje się między innymi instrument zadań ważnych. W bieżącym roku przeznaczono na jego realizację sto pięćdziesiąt jeden milionów złotych, z czego dziewięćdziesiąt pięć milionów na nowe projekty.
Powstanie linii kolejowej Zegrze-Pułtusk-Przasnysz staje się coraz bardziej realne. Na odcinku siedemdziesięciu kilometrów od Zegrza do Pułtuska planowane jest stworzenie całkowicie nowej linii kolejowej liczącej około siedemdziesiąt kilometrów. Pomysł popiera osiemnaście samorządów, dla których byłaby to zdecydowana poprawa warunków komunikacji. W tej sytuacji samorząd Mazowsza, będący także członkiem stowarzyszenia, postanowił wesprzeć opracowanie dokumentacji studialnej dla nowego szlaku kolejowego.
Nowy szlak kolejowy na około siedemdziesięciokilometrowym odcinku między Zegrzem a Przasnyszem ujęto w rządowym programie Kolej Plus do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Projekt przeszedł pierwszy etap weryfikacyjny. Oznacza to, że nadszedł właściwy czas na opracowanie studium planistyczno-przestrzennego dla tej gigantycznej inwestycji. W jej planowaniu będzie uczestniczyć łącznie osiemnaście samorządów, zaś liderem tych działań ma być gmina Serock. Ten wstępny i ważny dokument powinien powstać do listopada. Będzie on podstawą do prowadzenia dalszego procesu inwestycyjnego, a w konsekwencji perspektywę budowy linii kolejowej.
To jest taki dokument, który pozwoli osadzić w takiej realnej rzeczywistości, może formalnej, ale jednak planistycznej już planowaną linię, odpowiedzieć na kluczowe pytania, które już dzisiaj wychodzą od mieszkańców, gdzie, w jakiej lokalizacji, tak, których działek to dotknie, jakie parametry też tej trasy, więc niezbędny element, o tyle też niezbędny, że jest warunkiem zaklasyfikowania nas do kolejnego etapu. Mamy do listopada czas, żeby ten dokument wykonać. Z racji tego, że dotyczy to odcinka siedemdziesięciu kilometrów, praktycznie od Zegrza do Przasnysza, to ogromne przedsięwzięcie.
Opracowanie wstępnego studium planistyczno-prognostycznego kosztować będzie blisko milion złotych, z czego sześćdziesiąt procent kosztów pokryje samorząd Mazowsza.
Takie połączenie szynowe, jeszcze dzisiaj nie przesądzając, czy to byłby rodzaj tramwaju, czy pociągu, czy takie normalne kolejowe połączenie, no byłoby bardzo takie odciążające dla ruchu osobowego, dla ruchu samochodów osobowych. Ten ruch jest bardzo duży tutaj, tu są duże korki, więc w tej chwili wspólnie z tymi samorządami będziemy, zamówimy takie, czy też finansujemy prawie siedemset tysięcy złotych opracowanie funkcjonalno-użytkowe, tutaj P F U tak zwane, żeby zobaczyć, jak ta linia miałaby wyglądać.
Linia kolejowa między Zegrzem a Przasnyszem, jeśli realizowana będzie zgodnie z harmonogramem, ma szansę zaistnieć w ciągu siedmiu lat. Byłaby połączeniem dla czterech ośrodków miejskich północnego Mazowsza: Przasnysza, Makowa Mazowieckiego, Pułtuska i Serocka.
Wirtualny stół anatomiczny, który będzie wykorzystywany przez studentów pielęgniarstwa, położnictwa i kosmetologii podczas zajęć z anatomii, anatomopatologii i fizjologii. Ten innowacyjny sprzęt trafi do Mazowieckiej Uczelni Publicznej w Płocku, a jego zakup dofinansuje samorząd Mazowsza.
Będzie prezentował wirtualne ciało człowieka w rzeczywistych rozmiarach z realistyczną i dokładną wizualizacją trójwymiarową anatomii ludzkiej, szkieletu, organów i tkanek. Wirtualny stół anatomiczny, który zamierza kupić Mazowiecka Uczelnia Publiczna w Płocku, ułatwi jej studentom poznanie budowy i rozmieszczenia poszczególnych narządów oraz umożliwi stymulowanie doświadczenia ze stołu operacyjnego i sekcyjnego.
No jedno z nowocześniejszych urządzeń dydaktycznych.
To jest nam bardzo potrzebne, ponieważ to zapewni nam, poprawi nam jakość kształcenia na wszystkich naszych kierunkach medycznych. Ten stół jest urządzeniem, które również jest wskazane i zapewni nam również możliwość kształcenia ewentualnie w przyszłości, to o czym marzymy od wielu lat, lekarzy. Wykorzystanie tego, tego urządzenia jest naprawdę bardzo duże i jest to, jest to coś, co naprawdę znacznie poprawi nasze nie tylko możliwości, ale również przyszłość nowych, nowych kierunków na Mazowieckiej Uczelni Publicznej w Płocku.
Wirtualny stół anatomiczny łączy trzy urządzenia w jednym, czyli R T G, tomograf komputerowy i rezonans magnetyczny. Jego zakup w kwocie czterystu tysięcy złotych sfinansuje samorząd Mazowsza.
Kilka miesięcy temu pan rektor zwrócił się do mnie z prośbą o to, żeby samorząd województwa mazowieckiego sfinansował zakup bardzo, powiedziałbym, ważnego z punktu widzenia kierunków kształcenia tutaj urządzenia. Jako lekarz od razu zrozumiałem, jakie to ma znaczenie dla uczelni, ponieważ mówimy tutaj o sprzęcie, który w naszych czasach umożliwia naukę no, takich podstawowych przedmiotów medycznych jak anatomia, ale nie tylko.
Studenci i instruktorzy będą mogli zgromadzić się wokół stołu wizualizacyjnego, aby bardzo dokładnie obejrzeć narządy i tkanki. Dodatkowo dzięki zastosowanemu w nim interfejsowi dotykowemu będą mogli z łatwością przekazywać sobie nawzajem pomysły czy polecenia, a także sprawdzić swoją wiedzę poprzez udział w quizach i konkursach. Studenci będą też mogli za pośrednictwem internetu wymieniać się informacjami oraz dyskutować na temat analizowanych przypadków z użytkownikami tego typu wirtualnych stołów na całym świecie. Ze stołu anatomicznego studenci będą korzystać od nowego roku akademickiego.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.